W kolejnym vlogu i dzisiaj podsumujemy ten rok. Pokażę Wam, co mi się sprawiło w tym roku i, i wszystko będę Wam polecać. Wszystko z mojego polecenia. Pierwsza rzecz to jest Vanish do różnych plam. Bardzo łatwo usuwa plamy. Tu macie takie zamknięcie, więc Vanish. Polecam. Zaskoczenie tego roku to jest ten blok Oxford. Oxford. Na żywo pierwszy raz na oczy widziałam. Znaczy na YouTubie widziałam, ale na e, żywo pierwszy raz takie zaskoczenie Oxfordu. E, dalej. Takie ubrania top sportowy. Bardzo fajne do ćwiczeń i nie tylko. No ogólnie do ćwiczeń. Takie spodnie. Trzy czwarte, bardzo fajne. Dalej taka sukienka różowa z Bonprix. Bardzo ładna. Taka róża. Na różne wyjścia. Płyty muzyczne Cleo. Magda Bereda, bardzo fajna muzyka, bardzo ładna. Polecam. Yy, makijaż yy, yy, taki balsam się sprawdzi bardzo fajnie, więc polecam. Paletka to samo, polecam. Teraz yy, takie trzy zeszyty bardzo ładne z Oxfordu. Opa. Bardzo piękne. Ładnie się w nich, ładnie się w nich pisze, polecam. Następny zeszyt ekologiczny w takiej grafice, polecam, bardzo fajna w klatkę jest. O, także bardzo fajne, polecam. Zwykłe karteczki są bardzo fajne, to fajnie się na nich pisze, polecam. Taki zeszyt do planowania, organizowania siebie, polecam. Takie kartki różne też są fajną sprawą, wiecie sobie i są różne w kolorach, są bardzo przydatne, polecam. Takie karteczki do nauki nie tylko, też są fajne, polecam.
Dalej. Chusteczki mokre wszędzie są przydatne, więc polecam. Dezynfekcja do koronawirusa. Bardzo y, fajna dezynfekcja i fajnie myje, takie sposoby. Polecam. Keratyna do włosów. Yy, bardzo fajnie robi włosy, polecam. Yy, polecajki książkowe. Yy, recenzja tej książki była na yy, tym kanale, więc yy, jest wciągająca, polecam tą książkę. Tą już tą czytam, właściwie już ją kończę, więc też yy, dla fanów kryminalistyki, którzy lubią kryminały, jest Złodziej Tożsamości. Yy, historia bardzo wciągająca i może się wciągniecie, bardzo dobra. Yy, tam ta książka, ta książka też bardzo dobra, więc polecam te książki. Następne książki już Wam pokazuję, Dominik Krupiński. Trzeba mieć Instagram i nie, ale nie, nie trzeba mieć, może do niektórych są tu zadania i proszę lubicie te zadania, jak też Instagramem te zadania robicie, zapisujecie troszkę danego dnia, wiecie, kreatywne rzeczy, które robiliście. Więc bardzo fajna, polecam. Tam mam o stresie. Kto się interesuje takimi rzeczami, ten się w tą ciągle jest bardzo wciągająca. Dobra, polecam. Dobra, do ćwiczeń yy, polecam takie ciężarki. Kto lubi ćwiczyć ciężarkami, ten mm, ćwiczy. Więc na tych osób polecam ciężarki. Mam tu jeden kilogram z takiej marki. Yy, także to polecam. Jeśli chodzi o, o jeszcze tu mam takie, to, kto lubi kwiaty, może sobie pomalować. O, mam tutaj różne kwiatki, tutaj można sobie pomalować. Także polecam takie kwiatowe. A dalej, takie kredki. Bardzo ładne, bardzo ładne, w różnych kolorach polecam.
Takie flamastry, bardzo fajne, piszące w różnych kolorach. Takie marki. Różne mają kolorki. One są, one są w pracy, polecam. Takie zakreślacze, te marki w różnych kolorach, to fajnie zakreślają, polecam. Ładowarka mam nową. Ten film widzicie z nowej kamery, więc y, taka ładowarka nowa. Też mogę polecić tą ładowarkę. Y, płatki kosmetyczne na Clinique, y, to fajnie zmywają makijaż, więc polecam. Y, dezodorant Bella również polecam, bardzo świeży. Róż do makijażu, proszę na niego uważać, ale bardzo fajny też, więc polecam. Tutaj klej, bardzo fajny, się klei, także polecam. Tutaj korektor, też bardzo fajny, jest w penie, długopisie, więc to ułatwia sprawę. Mm, Muszę czekać trochę, ale żeby wyszło, także ułatwia sprawę. Yy, polecam. Do makijażu też fajnie blendują cienie, więc też polecam. Długopisy z Bika, takie i takie różne kolorki, bardzo fajne są, yy, fajne do pracy, także nie, nie tylko polecam. Tutaj dalej yy, kredka do oczu, bardzo fajna i tusz do rzęs. Yy, one też są fajne do pracy, do makijażu. Yy, tutaj jest bardzo fajne oko, tutaj są bardzo fajne brwi, tak do góry robią, bardzo fajnie efekty, polecam. Tu polecam dla dziewczyn, kobiet, wszystkich na pompkę wydajną, także, te, także tutaj to też się bardzo ładnie, fajnie sprawdza. Na kobiety sprawy, wiecie o co chodzi. W tym roku pokochałam się z maseczkami, takimi fajnymi. Oczyszczają, macie takie czerwone twarzy. Mm, tutaj mam ogórek limonka, bardzo fajne. Dalej, szampon, który znacie bardzo dobrze, więc też bardzo dobrze myję, polecam. Krem do twarzy, to samo jak maseczka, więc polecam.
Żel pod prysznic bardzo dobrze do, do mywa, bardzo, bardzo fajna skóra jest. I tutaj też polecam. Na jesienne zmory, czyli przeziębienia, nie tylko takie chusteczki bardzo fajne, naturalne, dobre, dobrze się sprawdzające, polecam. Krem do rąk do ładnie nawilża, polecam. Taka odżywka też bardzo fajnie myje. Yy, Head and Shoulders, fajny zapach. Yy, na różne, na różne, yy. Także na mokre włosy dobrze robią włosy. Yy, także polecam. Dalej. Dalej, dalej. Hit. Hit, hit, hit. Hit nad hitem. To jest płyn micelarny do oczu, ust, twarzy, do fajnie. Bardzo fajnie zmywa makijaż. Yy, więc łagodny na makijaż, skuteczne oczyszczenie czystek i ksylitolu. Bardzo, bardzo dobre składniki pochodzenia naturalnego, dziewięćdziesiąt pięć procent. Do mody twarzy marki Ziaja, więc z taką pompką wydajną polecam. Yy, polecam takie, takie podkładki pod kubek, nie robicie pustego, tylko stawiacie tutaj kubek i z takimi grafikami. Bardzo fajnie, polecam. I ostatnia rzecz. Słuchawki do muzyki słuchania, to fajne. Także kabelkiem, tą końcówką przybliżę Wam. Także tutaj macie re regularność, to sobie regulować. Yy, także takie słuchawki. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że byłam na kon-, no, byłam na koncercie Galaxy Orchestra, było bardzo fajnie. Yy, także wytańczyłam się, ładna zabawa była. Jeżeli chodzi o koronkę, to były maseczki, trzeba było mieć na maseczki. Yy, także było bardzo fajnie. I jeszcze chciałam pokazać jeszcze jedną rzecz.
A oto moje łóżko. To jest moje łóżko nowe. Więc ono, to łóżko jest bardzo wygodne. Bardzo ładnie, bardzo fajnie się na nim śpi, śpi. I już jest szerokie. I polecam takie łóżko. Także tak to, no, więc tak wygląda ten rok. No widzimy się po nowym roku, czyli widzimy się po Sylwestrze. Także w sobotę się widzimy, pierwszego stycznia widzimy się. A ja wam życzę do uda, a ja wam życzę udanego Sylwestra. Ten Sylwester będzie wasz. Spędźcie go jak chcecie. I lećcie w nowy rok nową energią. Także jeśli chcecie być ze mną na, chcecie ze mną być w następnym roku, to łapki w górę, zasubskrybujcie kanał, komentujcie, także widzimy się, cześć!